Merhaba, witam Was bardzo serdecznie w nowym odcinku. A dzisiejszy odcinek będzie o tym, czego nie lubię w Turcji i jak sobie z tym radzę. I tu chciałam zaznaczyć, że oczywiście tych rzeczy, których nie lubię, jest znacznie mniej niż tych, które lubię, dlatego tutaj wróciłam. Natomiast na mojej liście przebojów królują cztery rzeczy. Niezmiennie, to znaczy już od jakichś mniej więcej dwudziestu lat. Zaczynamy. Numerem jeden na mojej tureckiej liście przebojów są tureckie kobiety. Tak, ja nie lubię tureckich kobiet. I oczywiście tutaj generalizuję, bo są e, tureckie kobiety, z którymi się spotykam, e, które bardzo lubię. E, lubię większość żon kolegów mojego męża, ale generalnie ja nie przepadam za tureckimi kobietami. I już mówię dlaczego. Są wścibskie, nie mają żadnych zahamowań w, pyta- w wypytywaniu o twoje życie, e, chcą wiedzieć o tobie wszystko. Natomiast co zauważyłam, są bardzo ostrożne w dzieleniu się wiedzą o sobie samych i o swojej rodzinie. I tu mogę podać kilka przykładów. E, kilka lat temu, kiedy sprowadziliśmy się do Turcji, zabrałam dzieciaki do parku, e, podeszła do mnie jedna z Turczynek i zaczęła zadawać pytania. Oczywiście nie przedstawiając się, nie mówiąc dzień dobry, e, zaczęła się wypytywać. Jak mam na imię, skąd jestem, czy mój mąż jest z Avanos, jak się nazywa, czy wynajmujemy mieszkanie, czy kupiliśmy, za ile kupiliśmy, czy już się urządziliśmy, ile nas kosztowały meble, w jakim wieku są dzieci, do której szkoły będą chodzić. Pytanie za pytaniem. Niedawno, kiedy zamiatałam przed domem, zauważyła mnie jedna z sąsiadek. Sąsiadek to właściwie za dużo powiedziane. Jedna z pań, która gdzieś tam dalej mieszka. Ja ją widziałam na oczy może kilka razy, nie wiem jak mam na imię, nic kompletnie. I Również zasypała mnie setką pytań. E, czy wynajmujemy to mieszkanie, czy kupiliśmy, za ile kupiliśmy, czy już się urządziliśmy ponownie, e, kto nam robił kuchnię, ile nas kosztowały meble, e, w jakim wieku są teraz dzieci, e, czy wozimy je sami do szkoły, czy jeżdżą do szkoły serwisem, gdzie pracuje teraz mój mąż, ile zarabia, co ja robię, że skoro uczę angielskiego, to może e, przyjdę do niej, będę ją uczyła. Pytanie za pytaniem. I to nie jest tylko tak, że to są takie sąsiadki. Te pytania mogą być nawet zadane gdzieś tam na ulicy, ktoś cię zobaczy. Stałam w kolejce pod sklepem i osoba, której kompletnie nie znam, zaczęła zadawać mi takie same pytania. Skąd jestem, czy mój mąż jest z Avanos, gdzie mój mąż pracuje, ile mój mąż zarabia. Osoba, którą widzę pierwszy raz w życiu pod sklepem, gdzieś tam na ulicy. I jak sobie z tym radzę? Powiem Wam tak, kiedyś jak głupek odpowiadałam na wszystkie pytania i czułam się z tym bardzo niekomfortowo. Po czym nauczyłam się, żeby być miłą i uprzejmą, tak naprawdę nie muszę rezygnować z własnej prywatności. I co teraz robię? Są dwa sposoby, które ja sobie wypracowałam. Pierwszy, jeśli znam tą osobę i w pewnym momencie zaczynam się czuć dosyć niekomfortowo, po prostu mówię, że to są prywatne sprawy i nie odpowiadam na takie pytania. Drugi sposób, jeśli nie znam tej osoby, to po prostu nie przyznaję się, że znam turecki. I taka osoba nie wyciągnie ode mnie żadnych informacji. I dalej o tureckich kobietach. Mam wrażenie, że mało jest w nich takiego najszczerszego życzenia, żeby drugiej kobiecie było po prostu dobrze. Jest za to zazdrość, rywalizacja, obgadywanie, dużo negatywnej energii i uderzanie tam, gdzie najbardziej boli. Jak ja sobie z tym radzę? E, otóż ja unikam tureckich kobiet. E, I tu pewnie posypią się pytania, no okej, sąsiadek możesz unikać, e, możesz udawać, że nie mówisz po turecku, a co w takim razie z relacjami, e, co w takim razie z kobietami w rodzinie, jakie masz relacje? Więc te relacje są poprawne, nic więcej. Raz na jakiś czas jedziemy do teściowej, która mieszka z córką, ale to są odwiedziny, które trwają piętnaście dwadzieścia minut, wypijamy kawę, herbatę i modlimy się, żeby nic się nie stało przez te piętnaście dwadzieścia minut. A skoro jesteśmy przy odwiedzinach, to chciałam powiedzieć Wam o niezapowiedzianych wizytach. Turczynki uwielbiają się odwiedzać, natomiast te odwiedziny nie trwają piętnaście dwadzieścia minut. One jak przyjdą, to przyjdą na pół dnia lub cały dzień. Z czego to wynika?
Wydaje mi się, że one mają za dużo czasu i to mówię na podstawie tylko oczywiście własnych doświadczeń i Avanos. Większość kobiet tutaj nie pracuje i dlatego mogą sobie pozwolić na takie odwiedziny. Czego nauczyła mnie Turcja? Stanowczości i wyznaczania granic. Numer dwa na mojej liście przebojów to tureckie urzędy. Jeśli wydaje Wam się, że jesteście spokojni, jeśli wydaje Wam się, że jesteście cierpliwi, polecam odwiedzenie kilku tureckich urzędów. Turecka biurokracja przetestuje właśnie te Wasze cechy charakteru. Opowiem Wam, co się stało w poniedziałek. W poniedziałek byliśmy w jednym z urzędów, żeby załatwić dosyć prostą sprawę. Umowa zakupu. W urzędzie były dwie osoby, pan i pani. Obs- zaczęła nas obsługiwać pani, przygotowała umowę, prosta sprawa. Ja ją podpisałam i w tym momencie do naszej rozmowy włączył się pan i mówi do mnie: chodź tutaj. Mnie po prostu już zamurował, ja zastygłam, jak usłyszałam coś takiego, bo według mnie to jest bardzo niegrzeczne. I mnie zamurowało, jak można tak się odezwać, tym bardziej w urzędzie. I mówię, że nie rozumiem, o co chodzi. A on mówi do mnie: chodź tutaj, przetestujemy twoją znajomość tureckiego. Co się okazało? Panu nie podobało się to, że ja wymieniałam się z mężem uwagami w, po angielsku w urzędzie. Natomiast z tą panią oczywiście rozmawiałam w języku tureckim. Ja odpowiedziałam mu, że nie będzie testował mojego e, znajomości e, mojej języka tureckiego, e, ponieważ ja przyszłam tutaj z dowodem osobistym z tureckim i ta moja znajomość języka tureckiego została już sprawdzona e, kilka lat temu, kiedy nadano mi obywatelstwo tureckie. On się cały czas upierał, że nie, że nie podpisze tego dokumentu, jeśli on nie sprawdzi, czy ja znam turecki i czy, i czy na pewno rozumiem, co jest na tym dokumencie. Więc ja mu powiedziałam, że ja nie jestem głupia jakaś, że przyszłam tutaj w wiadomym celu, wiem po co, wiem, co to jest za umowa, wiem, co kupuję, wiem, ile płacę, że nikt tu mnie nie przyciągnął na siłę. Natomiast pan cały czas twierdził, że on chce przetestować moją znajomość języka tureckiego, nie podpisze żadnego dokumentu i że rzeczywiście nie podpisał. W tym momencie mój mąż się strasznie wkurzył.
Um, koniec końcem umowa została wystawiona na mojego męża e, i wyszliśmy stamtąd poddenerwowani. Jak radzę sobie z tureckimi urzędami? Unikam. E, wydaje mi się, że to jest jedyne sensowne rozwiązanie. Oczywiście e, jestem w, o tyle w komfortowej sytuacji, że mam obywatelstwo tureckie, mam własne mieszkanie, rachunki wszystkie są na mnie, większość rzeczy załatwiam online. I oczywiście są osoby w urzędach, które są bardzo sympatyczne, pomocne, zrobią wszystko, żeby pomóc Ci rozwiązać daną sprawę, ale generalnie tureckie urzędy należy omijać.
Mała przerwa w nagrywaniu, dzieciaki przyjechały na przerwę, zjadły, a teraz przyjeżdża po nich busik i zabiera do szkoły.
I wracamy do kręcenia. Jesteśmy przy numerze trzy. Numer trzy na mojej tureckiej liście przebojów to tureckie podejście do pieniądza i do turystyki. Trudno wyobrazić sobie wakacje w Turcji bez zrobienia zakupów, prawda? Ale tutaj chciałam Wam zadać jedno pytanie. Czy kiedykolwiek, będąc w Turcji, płacąc za coś, nie czuliście się czasem tak, że może ta cena jest trochę zbyt wygórowana, albo w ogóle płacąc za coś czuliście tak się trochę dyskomfortowo? Powiem Wam, z czego to może wynikać. Otóż e, sklepy, które odwiedzacie z wycieczką, muszą płacić ogromne pieniądze za to, że w ogóle się w nich pojawiliście. Kto pobiera za to pieniądze? A przewodnik, firma turystyczna, firma przewozowa, każdy ktoś coś tam yy, uszczknie. Co możecie z tym zrobić? Tak naprawdę, jeśli zwiedzacie z wycieczką, to za dużo zrobić może nie możecie. Ale to, co Wam polecam, róbcie zakupy wtedy, kiedy już nikogo nie ma w sklepie, kiedy jesteście sami. Natomiast jeśli nie zwiedzacie z wycieczką, polecam Wam robienie zakupów w mniejszych sklepach. Jakość produktów w tych sklepach jest o wiele wyższa, natomiast ceny są o wiele niższe, często nawet o pięćdziesiąt procent. Dlaczego w ogóle o tym mówię? Ja nie lubię tego, że ogrom tureckich sprzedawców, patrząc na człowieka, widzi tylko i wyłącznie jego portfel, więc chciałam Was na to uczulić. I ostatni punkt na mojej liście przebojów, numer cztery, to niszczenie środowiska. Niestety. Niszczenie środowiska w każdy możliwy sposób, tak długo, jak długo wpływa kasa do kieszeni. Turcy nie dbają o to, co mają, a ironią losu jest to, że turystyka niszczy to, na czym się opiera.
Smutne jest to, że nikt się tym nie przejmuje, kasa wpływa i tylko to się liczy, a Kapadocja eksploatowana jest do granic możliwości. Zauważalne to jest szczególnie w ostatnich latach. I co jeszcze? Góry, góry śmieci. Wydaje mi się, że to Turkom kompletnie nie przeszkadza. Będąc na tym odcinku pomiędzy Avanos a Çavuşin, próbowałam zrobić kilka zdjęć i prawdę mówiąc, za każdym razem było mi ciężko, ponieważ wszędzie były śmieci. Butelki, torby foliowe, puszki po napojach. Gdzie nie stanęłam i próbowałam zrobić fajne zdjęcie, wszędzie były śmieci. Dopóki nie zmieni się podejście Turków do środowiska, dopóki nie zacznie się mówić o tym w szkołach, wydaje mi się, że ta sytuacja ulegnie tylko pogorszeniu i bardzo smutne jest to, jak zaczyna wyglądać Kapadocja. Czy coś z tym można zrobić? No właśnie, czy coś z tym można zrobić? Pomóżcie. Ja ze swojej strony y, dwa miesiące temu napisałam list do Ministerstwa Turystyki i czegoś tam dokładnie nie pamiętam i tak sobie czekam na odpowiedź. Natomiast tak prywatnie jeszcze to zbieramy śmieci po prostu. Za każdym razem jak idziemy w góry, zabieramy ze sobą worek na śmieci i zbieramy. Jak mogłabym podsumować życie w Turcji? Po tym wszystkim, co Wam powiedziałam. Otóż kiedyś gdzieś przeczytałam, że życie w Turcji można porównać do związku z taką piękną osobą. Ta piękna osoba mówi do Was wierszem, ale też potrafi nieźle dopiec. E, ta piękna osoba ma kiepskie wykształcenie, niezbyt dobrych przyjaciół, ale się razem dobrze bawicie. Dobrze się razem bawicie, ale na koniec dnia mogą pojawić się kłótnie, a nawet przekleństwa. E, czasem się kochacie, czasem się nienawidzicie, ale nie potraficie żyć bez siebie. I tak to właśnie wygląda. Bardzo dziękuję za uwagę. Zapraszam Was już niedługo. Görüşürüz. I weź człowieku tutaj coś nagraj. Mucha. Sąsiadka.
Bana da işte yazın uşaklar getirildi bir on kiloluk Ayvalık'tan.
Onda Almanca arkadaşları var tanıdı.
Czekamy.
Onlardan almışlar mı? Kendilerini almış bir teneke de bize on
Hej kochani, to znowu ja. Chciałam Wam jeszcze dograć, dla Was dograć jeszcze kilka rzeczy. Otóż tak, na mojej liście królują tylko cztery rzeczy, które najbardziej mnie denerwują w Turcji. One królują e, nieprzerwanie od tych dwudziestu lat, tak jak to wspomniałam. Natomiast jest wiele, wiele innych rzeczy, które mi <laughs> przeszkadza. E, tylko nie powiedziałam o nich, ponieważ albo się do nich przyzwyczaiłam, albo one zmieniają się w zależności od tego, co dzieje się w naszym życiu, e, ale chciałabym Wam trochę tych rzeczy przytoczyć. Mam całą listę. Otóż, jedziemy. Litry Domestosa. Brak fachowców. I wierzcie mi, jeśli kolejny usta przyjdzie do nas do domu, to ja się albo wychodzę, albo się wyprowadzam. Zakładanie kurtki przy dwudziestu stopniach, bo przecież jest listopad. E, fochy tureckich kobiet. E, ale wiecie co? Moja siostra, pozdrawiam, powiedziała mi, że przecież my mamy Polish face. <laughs> Taki polski foch. Yy, a, na wszystko jest czas, mimo że nie ma czasu. Tureckie kobiety są mistrzyniami udawania serdeczności i według mnie zasługują na Oscara. Zamiatanie spraw pod dywan. Przerwy w dostawie prądu, gazu i wody. Wyobraźcie sobie, że wstawiacie ciasto do piekarnika i po dwudziestu minutach wyłączają gaz. Wiele produktów kosztuje w Turcji średnio dwa trzy razy więcej niż w Polsce. Stąd wiele normalnych rzeczy urasta do rangi luksusowych. Przy tureckich zarobkach to naprawdę żart. Wpychanie się do kolejki. Nienormalne podatki narzucane na samochody, produkty elektroniczne i nikt nic z tym nie robi. E, wszyscy cię oceniają, ale tylko spróbuj ich skomentować, zażartować na ich temat. Nie, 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 nie polecam. Obgadywanie. Wiecie co, czasem mam wrażenie, że ja jestem pierwsza do narzekania. Tyle wam rzeczy wymieniłam, ale jestem też pierwsza do bronienia tej Turcji, <laughs> więc nie jest tak źle. Jak widzicie, jestem szczęśliwa, uśmiechnięta, pozytywnie nastawiona. Poza tym w tym tygodniu wydarzyła się jedna rzecz, która po prostu e, dała mi takiego energetycznego kopa. Otóż em, okazało się, że w ten czwartek mam prowadzić e, zajęcia z języka angielskiego w szkole państwowej. E, I do końca nie wiedziałam, jak to mam wygląda, jak to ma wyglądać, czy rzeczywiście ja mam prowadzić całą lekcję sama, e, czy w ogóle co to ma być, jaki, jaki ma być temat tej lekcji. Do końca nie wiedziałam. Wszystkiego się dowiedziałam w dniu tej lekcji. E, natomiast Jestem bardzo pozytywnie nastawiona. Lekcja wypadła bardzo ciekawie. Dzieciaki w niej uczestniczyły, były zadowolone i nie chciały wyjść po skończonej lekcji. Miały do mnie po prostu pytanie za pytaniem. E, były uśmiechnięte, to mi też dało tyle energii. I kolejną lekcję mam w następny czwartek. Następny czwartek to będą różnice kulturowe. Ja będę opowiadała o Polsce, o Szkocji i o Anglii, a oni na podstawie mają, moich pytań mają przygotować się do opowiadania o Turcji. Więc nie mogę się doczekać. E, też planuję coś upiec takiego typowo polskiego, jakieś ciasteczka, żeby im zanieść, spróbować, bo e, również jedzenie będzie jednym z tematów tych, tej lekcji. Oprócz tego będę szykowała prywatne lekcje angielskiego, tutaj się nic nie zmienia. Oczywiście cały dom na głowie, dzieciaki, prace domowe, wizytę, wizyty y, u okulisty z Sarą. W sobotę idziemy odzyskać naszego kota pana Łukasza. Gdzieś zniknęły nasze koty, okazało się, że ktoś je zabrał, ale dzisiaj z samego rana wrócił Zoki. Nasz malusieńki Zoki wrócił. Ehm, nakarmiliśmy go i gdzieś sobie siedzi tutaj w słońcu, natomiast ukradziono nam jeszcze pana Łukasza. E, wiemy, gdzie przebywa. Ja, mąż, Adaśko, Sara, ich przyjaciele z Afganistanu. Idziemy taką grupą silną odzyskać pana Łukasza. Może powinnam wam to nagrać. <laughs> A i jeszcze jedna rzecz. Przepraszam wam bardzo, jeśli ja gdzieś tutaj latam oczami i nie nawiązuję tak jakby z wami kontaktu wzrokowego, ale to jest mój dopiero trzeci film. I jeszcze nie przyzwyczaiłam się, że muszę patrzeć sobie tutaj w ten jeden punkt, żebyście mieli wrażenie, że mówię do was, bo ja tak mówię cały czas do was, tylko gdzieś tam mi oczy latają, a to coś, na coś się popatrzę, a to sąsiad idzie, a to tam kot przejdzie i tak dalej. To wszystko wpływa na to, że nie mogę się <laughs> wpatrywać w ten jeden punkcik. Obiecuję, poprawię się. To co, kończymy. Do zobaczenia za tydzień. Mam nadzieję, że spotkamy się gdzieś w terenie tym razem. Nie w domu, nie w kuchni, nie na balkonie. Może na bazarze, może zabiorę Was do Goreme albo do Czawusin. Zobaczymy jeszcze. Görüşürüz i bardzo dziękuję za uwagę.